Wiara dawna wielka jak rozkwitny ziarno. Słowa mówi Pan wiarą, przesuń do góry, przesuń się, przesuń się, taką wiarą, przesuń do góry, przesuń się, przesuń się, a gorąco Duch Święty sunie się. W imię Jego każdy sunie się, sunie się, sunie się. A kto stanie na nogi swe, nogi swe, na nogi swe. A kto jest smutny, uśmiechnie się, uśmiechnie się, uśmiechnie się. A kto zleje, ten ogrzeje, ten ogrzeje, ten ogrzeje. Spływa, spływa, Duch Święty spływa, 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 Duch Święty spływa, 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 Duch Święty spływa, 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 Duch Święty spływa. Święte słowo to dotyka mnie, dotyka mnie, dotyka mnie. Od stóp głowy po stopy me, po stopy me, po stopy me. Duch Święty słowo to dotyka cię, dotyka cię, dotyka cię. Od stóp głowy po stopy twe, po stopy twe, po stopy twe. Spływa, spływa, Święty spływa, spływa, spływa. Duch Święty spływa, spływa, spływa. Duch Święty spływa. Nie jest się przeprowadzić, tak? Się dusza ma, jest Pana swego, będę ci śpiewał z całej siły, sławić Cię będę za Twe dzieła, będę Ci śpiewał z całej siły, błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan zastępów, mocniej do ramienia nad swym ludem Pan mój Zbawca. Się dusza ma, jest Pana swego, będę Ci śpiewał z całej siły, sławić Cię będę za Twe dzieła, będę Ci śpiewał z całej siły, błogosławić będę Twoje imię, jest miłosierny Pan Synku, do ramienia na swy lubię, a
Po polsku by ci dała, ja?
Zaśpiewajmy razem Czarnej Madonny. Zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na niej piękne piękne. Kto ma szczęście, zostanie, każdy chciała nosić się, przed Martyną jego piękne odda się. Madonno, Czarna Madonno, razem. Jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, Czarna Madonno, w ramionach boję się skryć. Madonno, Czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, Czarna Madonno, w ramionach boję się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, Czarna Madonno, jak dobrze tym dzieckiem być. O pozwól, Czarna Madonno, w ramionach boję się skryć.
Najlepszego.
Znajduję więcej.
Pan kiedyś stanął na brzegu, zaśpiewamy, tak zanim dojdzie. Pomóżcie muzyczko. Pan kiedyś stanął na brzegu. To zgodnie ze zwyczajem odmówimy Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo stało się ciałem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko. Módlmy się, razem się modlimy. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana. Amen. Razem to wyjdzie lepiej zawsze. Za zmarłych wieczny odpoczynek, wieczne życie, pełnię życia racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Ja mam słowo? Krótkie słowo mam powiedzieć tutaj, że mam <laughs> instrukcję, zanim oni, kochani, ja tak sobie pomyślałem, bo jutro też mamy się spotkać tam w Toruniu, przyjadą pewnie cieszyć się też w cieniu Maryi. I tak sobie pomyślałem, żeby ta Maryja nam program wyznaczała. Żeby ten przekaz, który ona usłyszała, do nas trafił. Zdrowaś Maryjo. Nie, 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 poczekajcie, to za chwilę, my musimy to rozbroić. Maryja wam mówi, że macie być zdrowi. Mamy być, mamy być nośnikami tego, co zdrowe, bo ona usłyszała: Maryjo, ja tobie daję siłę, która jest potrzebna do twojej misji. Łaskiś pełna. Ludzie, zobaczcie, żyjemy w świecie ludzi pustych, a ty jesteś pełna. Czego? Łaski. Rozświetlona jesteś wiarą. I, i tego nam życzę. My jesteśmy wśród ludzi sfrustrowanych, narzekających. Bądźmy napełnieni Bożą łaską, rozświetleni wiarą. Pan z tobą. Troszczy się o relację z tym, który jest Panem twojego życia. Niech On też będzie Panem naszego życia, byśmy byli świadkami w tych środowiskach, gdzie ludzie mają innych panów. A wtedy będziemy szczęśliwi, tak jak ona. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Będziemy szczęśliwi pomiędzy frustratami, bo nasze życie będzie owocne. Jej życie wydało Chrystusa, a nasze życie niech wnosi Chrystusa do tych serc, które gdzieś Go zagubiły. I ku temu niech Pan Bóg przez Maryję nam błogosławi. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Bóg zapłać za tak liczne towarzyszenie nam. Towarzyszcie nam duchowo, my będziemy z wami.
Moi drodzy, zachęcam do tego, aby ci, co zostają, ci, którzy nie mogą iść po prostu na pielgrzymkę, takie mini pielgrzymki odbywali każdego dnia, przyjmowali Komunię Świętą. My też w waszych intencjach będziemy Komunię Świętą przyjmować, modlić się. Pielgrzymujcie do waszych kościół, kościołów parafialnych, módlcie się za nas, my będziemy się modlili za was. A też możecie nas śledzić na naszych e, mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie. E, tam też można pisać intencje, jeżeli by się pojawiły, w jakich mamy się modlić. A my będziemy starali się każdego dnia mm, udostępniać ten fragment naszego pielgrzymowania, dawać relacje, gdzie jesteśmy, co robimy, jak wygląda ten duch pielgrzymkowy. Zachęcam do tego, aby w ten, tej łączności być w tych dniach wspólnie. Bardzo proszę o modlitwę za nas. I ruszamy dalej. W imię Boże.
Żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was, alleluja, żegnamy was. Alleluja, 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 żegnamy was. Alleluja, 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 żegnamy was. Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam, alleluja, Bóg zapłać wam. Alleluja, alleluja.